Cześć, Bartek Urban. Zapraszam do testu Forda Transita. I to nie byle jakiego Forda Transita, bowiem jest to wersja elektryczna. Co poznamy, poza oczywiście zielonymi rejestracjami, po grillu z niebieskimi wstawkami i złączem z przodu właśnie w tym grillu. I w zasadzie to wszystko. W zasadzie, bowiem jak się schylimy z tyłu, albo jak oglądamy elektrycznego Transita z daleka, to z tyłu pod tylną osią coś wystaje. A to jest właśnie silnik elektryczny, który napędza tylną oś, bowiem elektryczny Transit występuje tylko i wyłącznie z napędem na tył. Tak więc poza tym wystającym silnikiem to jest zwykły Transit, czyli duży bus. Duży, bo wersja, którą testuję, to L3H2, czyli normalny dach oraz raz przedłużony. Jak widzicie, wersja elektryczna występuje w 5 wersjach nadwoziowych, jeśli mówimy o busach. Odmiana L3H2 ma 5,98 m długości, 2,47 m szerokości z lusterkami oraz od 2,4 m do 2,77 m wysokości. Rozstaw osi to 3,75 m, chociaż w busie najważniejsze jest to, co w środku, więc zapraszam na pakę. Na pakę, na którą możemy wejść od boku poprzez opcjonalne elektryczne drzwi, które mają 1,30 m szerokości. Takie elektryczne drzwi to fajna sprawa, jakbyśmy budowali kampera, bo wtedy po cichu się zamykają, nie budząc nikogo. Główne wejście na pakę jest oczywiście klasycznie od tyłu, gdzie mamy podwójne drzwi z różnym kątem otwarcia. Możemy albo je otworzyć pod kątem 90 stopni, albo 180. Nad drzwiami jest też naprawdę mocna lampka, która przy nocnym załadunku jest bardzo pomocna. Paka ma dokładnie takie same wymiary jak wersja spalinowa, czyli w przypadku L3H2 jest to 3,53 m długości, 1,78 m szerokości oraz 1,78 m wysokości. I ta wysokość wersji spalinowej może być większa o 10 cm, ale tylko jak wybierzemy wersję z przednim napędem. Wersje spalinowe z tylnym lub 4x4 mają też podniesioną o 10 cm podłogę, tak jak w tej wersji elektrycznej. Ładowność transita elektrycznego to od 951 do 980 kg w zależności od wyposażenia. Czyli jest to od 230 do 350 kg mniej niż odmiana spalinowa, bo ta w tej samej wersji, czyli też L3H2 i też z napędem na tył, ma od 1178 do 1335 kg ładowności. I to jest wada elektryka, jedna z kilku. Zaletą jest przetwornica z gniazdami 230, która daje nam nieco ponad 2 kW prądu, czyli tak jak z gniazdka w domu. To jest świetne. Świetna jest też kabina, która jest taka sama jak w zwykłym transicie, czyli jest miejsca mnóstwo i jest naprawdę komfortowo. Poważnie, elektryczny fotel, świetna pozycja za kierownicą i dużo udogodnień. Udogodnień takich jak na przykład cyfrowe lusterko wsteczne, które moim zdaniem w takich busach jest już obowiązkowe. Mamy też całkiem rozbudowane menu na dużym tablecie, którego system działa tak czasami średnio. Jest nawigacja, jest możliwość sparowania kilku telefonów i jest Android Auto oraz Apple CarPlay. Wystarczy. Szkoda tylko, że obsługa klimy jest też już na tym tablecie. To jest słabe.
Fajny jest za to komputer pokładowy, bardzo czytelny i prosty w obsłudze. Tak powinno być zawsze. No i Transit jest bardzo praktycznym autem, który ma mnóstwo schowków, schoweczków, haczyków, złącz i miejsca na napoje. Pod fotelami jest też ogromny schowek, gdzie zmieścimy kable do ładowania, ale i wrzucimy też jakiś plecak, tak żeby nie było na widoku. A w fotelu jest też ukryty stolik do pracy. Pod względem praktyczności Transit jest naprawdę super. Materiały super nie są, ale to jest bus, więc takie mają być. Wszystko jest twarde, więc łatwe do czyszczenia i wygląda na pancerne. W takim razie zaglądamy pod maskę. Elektryczny Transit występuje w dwóch wariantach mocowych, 184 lub 269 koni. Obie odmiany mają tą samą baterię, 68 kWh. Ja do testów mam mocniejszą wersję, której moc naprawdę robi wrażenie. Zresztą popatrzcie na przyspieszenie do setki. 9,1 sekundy, no niemal równe 9 sekund w busie. Tym samym jest to chyba najszybszy tak duży bus na rynku. No start ze świateł robi niesamowite wrażenie. Ba, jak jest mokro, to czujemy, jak auto walczy o trakcję i lekko merda tyłkiem. No piękna sprawa. W ogóle można trakcję wyłączyć całkowicie i auto chodzi lekkimi bokami. Tylko że nikt nie kupuje busa, żeby tak robić, więc zarówno tak mocne przyspieszenie, czy możliwość sklejenia boka, no nie ma znaczenia. Tu ma znaczenie, poza ładownością, o której mówiłem, czas i zasięg, no i cena. Zasięg jest słaby, bowiem w mieście jeżdżąc na pusto miałem zużycie na poziomie 25 kWh, czyli zrobiłbym jakieś 260 km. Okej, może i to wystarczy dla jakiegoś kuriera, ale w trasie jest dużo gorzej i przy 120 zużycie około 40 kWh, a przy 140 to już dobijamy do 55. Zresztą 140 to już jest prędkość maksymalna. I to są wyniki na pusto, więc jak załadujemy auto, to zużycie jeszcze wzrośnie. A nawet na pusto przy 120 nie da się zrobić 150 km, a przy 140 ledwo ponad 100 km.
No w trasie to jest dramat, nie ma co w ogóle jechać. To jest bus tylko do miasta. W mieście się sprawdza i do tego prowadzi się naprawdę pewnie. Wydaje mi się, że jedynie nieco bardziej podskakuje na wybojach niż zwykła wersja, co miałoby sens, bo jest nieco cięższa. Cięższa dokładnie o różnicę w ładowności, czyli od 250 do 350 kg. Ale prowadzenie, jak przystało na Forda, jest bardzo dobre. A, i nie mówiłem jeszcze tego, ale jest też wersja e-Transita 425, którego DMC to 4250, a nie 3500, tak jak w moim egzemplarzu. Wtedy ładowność e-Transita to 1700 kg i nadal możemy jeździć na prawie jazdy kategorii B. Z tym, że auto ma wtedy ogranicznik prędkości do 90 km na godzinę. Co w sumie powoduje, że pomimo tej samej baterii i większego auta ma lepszy zasięg, no ale to dlatego, że w trasie trzeba jechać jeszcze wolniej. No i 425 jest jeszcze delikatnie droższa niż testowana 350. Najtańszy elektryczny Transit VAN 350 to wydatek 277 tysięcy złotych i tu mowa o L2H2 i masie dopuszczalnej 3,5 tony oraz o słabszej mocy 184 koni. Dopłata do 425 jest symboliczna, ale jest i wynosi 2000 zł dla każdej odmiany. Testowany egzemplarz 350 L3H2 to wydatek od 287 tysięcy złotych w podstawie, bowiem ja miałem parę dodatków i tutaj cena to ponad 300 tysięcy złotych. I to są ceny netto. Koszmarnie drogo, zwłaszcza jak porównamy do takich samych wersji spalinowych. Cena za 350 też z napędem na tył i w rozmiarze L2H2 to 170 tysięcy złotych netto, czyli ponad 100 tysięcy złotych taniej. Nawet jak doliczymy wszystkie bezsensowne dopłaty, które są na auta elektryczne, a w przypadku takiego pojazdu da się dostać nawet 70 tysięcy złotych, to wciąż elektryk wyjdzie niemal 40 tysięcy złotych drożej niż spalinowy. Dramat jak drogo. O ile auta osobowe elektryczne mają czasem jakiś sens, tak elektryczne auta dostawcze, no moim zdaniem nie mają w ogóle sensu. Ich jedyna zaleta to osiągi oraz cicha jazda, czyli coś, co w dostawczaku jest najmniej ważne. W takim aucie ważna jest cena, możliwości przewozowe, czyli ładowność oraz czas. A elektryk pod tymi względami przegrywa z poczciwym dieslem w każdej z tych kategorii. Tracimy czas, bo trzeba ładować, cena jest dużo wyższa, a ładowność mniejsza. Cześć!